Cześć, witajcie, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Survivalu. I w tym odcinku znaleźliśmy sobie kurczoka, a w poprzednim odcinku miałem misję, że jak zrobi, w tym czasie jak się będzie robił kurczok, to ja pójdę tam rąbać drewno. Bo mi się bardzo podoba to drewno, drewno akacji. Jest piękne i jeszcze sadzonki akacji chciałem. Ale tak teraz myślę, że tam mi dwa kurczoki zostały. Teraz będę godał tak jak... Będę godał jak ze wsi. Tam kurczoki mi dwa zostały i owca mi teraz drewno zeżarła. I... No po prostu... Nie kop wyglem. Co mogę wam powiedzieć? No nie chce mi się na razie tego robić. Szczerze to nie chce mi się tego drewna rąbać tą kamienną siekierką. Bo, bo jakbym miał jakiegoś Stila albo Boscha, to ja, bo ja wiem, to bym rąbał. A tak to, to ci liba po co? Drewno akacji. Pozbieram też sadzonki, ale zrąbię jeszcze to drzewo. I poszukam może jeszcze jakiegoś tam kurczoka się znajdzie. Coś ciekawego. Akacja tak fajnie rośnie. Kurwa, chodź tu. No. Przydałyby mi się jakieś sadzoneczki. O, i pięknie sadzonka. Siódma sadzonka akacji. O to mi chodziło. Główny cel gry. Ósma. I kwiatek do kolekcji. Dobra, poczekamy aż trochę spadnie. No ja się przejdę trochę w tą stronę, może jakąś świnkę albo jakiegoś kurczoka. Może jak, nie, może jakiegoś pro, prosioka albo kurczoka znajdę. Nie będę głodny chodził. B, B, B. Ile tych crafting table położyłem? Za dużo aż. Ogółem to misję miałem taką, żebyś nie mieszkać w stałym miejscu, nie? Ale mam łóżko, więc mi teraz to wisi. Se mogę spać na dworze, gdzie chcę. Ale chciałbym się gdzieś osiedlić. To mianowicie chodzi mi o takie dwie duże góry, żeby fajnie było, bo to fajnie by wyglądało i w ogóle... Yy, przestańcie tam beczeć. Fajnie by to się komponowało, mam fajne pomysły na fajne mosty i w, tak, żeby to ładnie jakoś urządzić i... Gdzie są sadzonki, ja się pytam. Nie ma? Nie. Jest sadzonka. Dziękuję.
Ale miałem jeszcze jedną misję. Chodziło mi o to, żeby... Yy, chodziło mi... Ała! Teraz będę musiał się napieprzać, żeby wejść. Chodziło mi o to, żeby znaleźć jakąś wioskę tam u tych villagerów, tych wieśnioków. Żeby znaleźć jakąś ich tam wioskę, bo to fajnie by było ją tak całą splądrować. Dobra, piecyk se weźmiemy. I tego crafting table też. Dobra, możemy iść. Przejdziemy się tam kawałek dalej i zobaczymy, co jest ciekawego. Już chcesz żryć, już głodny jesteś, tak? Ekwipunek tylko mięso od kurczaka. Nie. Nie mam mięsa od kurczaka. Mam pieczony schab. Ała. Dobra, mam moda Too Many Items i mnie korci, żeby go użyć, żeby sobie zrobić taki ładny dzień, żeby wszystko było fajnie. Ale nie, nie użyję. Pójdę w tamtą stronę. Chociaż wiem, że tam już jest inny teren. Tam jest dżungla. I w ogóle tak średnio to fajnie mi wygląda. Kwiatek. Możesz spać tylko w nocy. A już słyszę zombie. Dobra, mamy piękny dzień, witam, piękny dzień. O to mi chodziło, teraz będzie się tylko jasno robić. A nie ciemno i nie muszę się niczego bać. Będzie cukier z tego. Z tego będzie kaktus. Będzie, o, będzie zielona wełna. Będzie ciemnozielona, jak będzie mączka, mączka kostna, to jeszcze będzie yy, tego. Jasno-zielona. Dobrze, a więc tu rosną akacje. Na, pe- na pewno w jakimś odcinku załapię misję, żeby mm, znaleźć drzewo akacji albo coś w tym stylu, bo po prostu tak mi się to pomarańczowe drewno widzi i podoba. Że nawet sobie sprawy nie zdajecie. No tak mi się podoba, jak nie wiem co. Że tam jakaś owieczka zleciała. Tu się kolejna drze.
W sumie ja bym skoczył, ale mam traumatyczne przeżycia z poprzednich odcinków i po prostu słyszałem świnię. Ale lagło. Ała. Mam te dramatyczne przeżycia z poprzednich odcinków, że zginę, albo że się zabiję i że znowu będę musiał lecieć do tego miejsca, ale nastąpi noc i... Zajebiście. Chodź tu! Dziwko. Dobrze. Ogółem muszę ograniczyć przeklinanie, co w Outlaście mi tak średnio, średnio wychodzi, ponieważ się boję i przeklinam tak. Krzyczę na wszystkich. I po poprzednim odcinku z Outlasta sobie zdarłem gardło trochę. I nie ukrywam, że mnie boli strasznie gardło. Dobrze, teraz tylko poskakam sobie po drzewach. Byle żeby jest świnka. Są trzy świnki, cztery świnki. Nie bij. Pięknie. Chodź, chodź, nie uciekaj, nie uciekaj, nie uciekaj. A wy, kochanie, ko pieski. Piesku, chodź. Tu jest jeszcze, widzę. Tutaj, czy to jest ta? Nie. Nie wiem, ale głodny jestem. O! Teraz tak. Tam jest żelazo. Tu też jest żelazo. I zacząłem mnie cofać do tyłu, bo zablokowałem sobie przez przypadek przycisk. Ale dobra. Pozostaje mi jedyna opcja. Skoczyć. I teraz jestem praktycznie w niebo wzięty. Jest pięknie. Jest węgiel, jest żelazo. Mm. O nie lot! Jest! O tak! O! O! Wybornie. Mm. O tak. Teraz sobie muszę jakąś ścieżeczkę tutaj.
dorobić. Dobra. Nie, tu tylko jedna kostka. To tam ok. Ale tu do góry jest ich więcej. Chciałem się wydostać stąd przed nocą. Słyszę szkielety i słyszę też zombie, które będą chciały mi przeszkodzić. I to, co stanie się za chwilę, zobaczycie w następnym odcinku, a więc ja się na razie z wami żegnam. Trzymajcie się i do zobaczenia już w kolejnym odcinku. Siemka.